Jesteśmy dzisiaj na w sumie dwóch imprezach. Pierwsza to jest Ogólnopolski Tydzień Godnego Porodu organizowany przez Fundację Rodzić po Ludzku, a druga, taka typowo już nasza, to są dni otwarte naszego oddziału, oddziału położniczo-ginekologicznego. Naszą ideą było to, żeby nasze przyszłe pacjentki mogły nas poznać, zobaczyć, żeby mogły z nami porozmawiać, obejrzeć nas, nasz oddział, podpytać o nasze nawyki, tak żeby mogły świadomie i w taki pełen swój sposób spot- wybrać oddział do porodu, bo jak wiemy, można wybrać sobie szpital jaki się chce, nie ma żadnej rejonizacji, jest tak zwana turystyka porodowa i my się w nią właśnie tutaj wpisujemy, bo nasz, na naszym oddziale rodzą pacjentki nie tylko z Malborka, tylko z wielu, z wielu innych miejscowości, łącznie z Olsztynem, z Koszalinem, zdarzają nam się pacjentki z tych okolic. E, już nie mówię o Sztumie, Kwidzynie czy Tczewie, bo to jest faktycznie już dla nas taki bardzo popularny kierunek. Dzisiaj mamy pacjentki naprawdę, osoby odwiedzające tutaj nasz oddział z bardzo wielu kierunków i oni po prostu szukają, oglądają. Mamy mnóstwo warsztatów, mamy mnóstwo praktycznej wiedzy, gdzie można z naszymi położnymi pod ich okiem zobaczyć, jak kąpać maluszka, jak przystawić do piersi. Można teoretycznie posłuchać, co się dzieje, posłuchać na temat porodu, na temat cięcia cesarskiego, na temat standardów opieki okołoporodowej. To wszystko nasze położne tutaj tą wiedzę przekazują, plus nasi wyśmienici zaproszeni goście, położne środowiskowe, dietetyczki, także taki cały kompleks tutaj całej praktycznej i teoretycznej wiedzy. I dodatkowo mamy tutaj też atrakcje dla maluszków, po to, żeby tatusiowie mogli z maluszkami zjeść ciasto, poskakać na zamku, pomalować buzię, a w tym czasie, żeby mamy mogły sobie absolutnie posłuchać i spokojnie z naszymi położnymi porozmawiać.